Pomocy. Ratujcie. Enotki są wszędzie. Enotek. Ty też jesteś enotkiem. Tak, wszyscy to enotek. Wszyscy to enotek. Wszyscy są enotkami. Nikomu nie można ufać. Wszyscy są enotkami. Nikomu nie można ufać. Enotek. Enotek to każdy. Enotkiem może być każdy z nas. Enotek to... Enotek, enotki. Enotki film. Enotek, enotek, enotki. Enotek, tak. Tak, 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 tak. Wszyscy są enotkami. Boże, Boże, wszyscy są enotkami. Enotki, enotki, enotek, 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 emotek, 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 klekotek, emotek, paczkotek, enotek, enotki to są wszyscy, wszyscy są enotkami. O Boże, Boże święty, wszyscy to enotek. Pomocy! Wszyscy to enotek. Wszyscy są enotkami. Wszyscy są enotkami. To spokojnie, wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. To jeszcze nie jest koniec świata. Enotki, enotek. Spokojnie, spokojnie. Enotki, enotek jest w każdym z nas. W każdym z nas jest enotek. Enotek jest w każdym z nas. Wszyscy są enotkami. Ja, nawet ja! Ja też jestem enotek! Wszyscy są enotkami! O bo... Wszyscy są enotkami. Enotki, enotki. Pomocy! Musicie uratować świat przed enotkami. <laughs>
O bracie, co ja właśnie obejrzałem. Zdecydowanie jest z nim źle.
Panie Kaczuch, jest pan najbliższą rodziną, jaką udało nam się znaleźć w tym kraju, jeżeli chodzi o pana Bolo. W ogóle wasze drzewo genealogiczne wygląda bardzo dziwnie. Jak to się stało w ogóle? Dobra, może lepiej nie będę pytał. Przejdźmy do rzeczy. Pan Bolo, jak pan widzi sam, no jest w tragicznym kurwa stanie. Totalnie mu pierdolnęło na mózg. Będzie musiał u nas zostać, tak. Będzie musiał sobie tutaj posiedzieć. Będzie dostał zastrzyki. Będziemy też go prowadzić na terapię. Myślę, że tak za jakiś rok, dwa może wyjdzie stąd. Cały zdrowy. Kompletnie odbija mu szajba. No nie wiem, co mogę panu więcej powiedzieć na ten temat. No po prostu najzwyczajniej na świecie, no psychoza, no. Psychoza. W kółko powtarza o jakichś enotkach, enotkach, srotkach, emotkach, chuj wie, o co mu chodzi. Nasz sztab ekspertów już to analizuje i będzie próbował ustalić, co dolega pacjentowi. Może się pan nie martwić. Pan Tomasz Bolowski jest w bardzo dobrych rękach.
Okej, to ja się zwijam, opiekujcie się nim ładnie, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, panowie. Nie ma żadnych świadków? Świetnie. Wycinamy mu organy i go sprzedajemy. Ale zanim to, to jeszcze przeprowadzimy na nim pewien eksperyment. Dobra, przyszykujcie narzędzia. <laughs> Oj, miałeś rację, Tomaszu Bolowski, miałeś rację.
Enotki są faktycznie wśród nas.